Cześć, witajcie, ja jestem Dariusz, to jest kanał Ścieżki Wolnej Woli i porozmawiamy dzisiaj o jednym z najbardziej fascynujących przypadków ufologicznych chyba w ogóle w całej historii tejże ufologii. Przypadku, który jest bardzo głośny, jednakże kiedy przygotowywałem ten materiał i chciałem jeszcze bardziej pogłębić swoją wiedzę, bo chociaż przypadek ten znałem od dawna, o tyle może nie wszystkie takie głębokie detale. Teraz chciałem tak wejść tak naprawdę bardzo głęboko. I ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu okazało się, że tych informacji wcale nie ma aż tak dużo. Jest wręcz, powiedziałbym, mało, biorąc pod uwagę spektakularność całej tej historii. Historii, która już teraz mogę powiedzieć, że to, jak ją przedstawię, na 100% znajdują się tam jakieś przeinaczenia, na pewno jest tam jakiegoś rodzaju wyolbrzymienie, na pewno jest tam jakiś rodzaj dezinformacji, ale jednocześnie cała historia nie jest wymyślona, chociaż są wątpliwości, o których również opowiem, bo mam też realne przesłanki i potwierdzenie, że historia jest prawdziwa, że to się wydarzyło. Tylko czy dokładnie tak, jak jest to przedstawione oficjalnie? Tutaj ciężko powiedzieć. Historia, którą zaraz przedstawię, została dokładnie opisana w książce Obcy w Pentagonie. Jednakże nie dotarłem do tej książki. Ona została wydana w Polsce, ale chyba jeszcze w latach 80. i nie dostałem egzemplarzu tej książki, nie znalazłem nigdzie na aukcjach. Zatem wszystkie informacje, którymi się tutaj dzielę, nie pochodzą bezpośrednio z tej książki, a raczej z opracowań na jej podstawie. Oprócz samego ciągu wydarzeń, w dalszej części przejdę również do pewnych refleksji związanych z tematem oraz do między innymi krytyki niektórych źródeł informacji wiążących się z tym tematem. Krytyki niekoniecznie z mojej strony, ponieważ ja prywatnie nie robiłem jakiegoś głębokiego dochodzenia tam na miejscu. Ja tutaj przedstawiam odkrycia innych badaczy, którzy dzielą się swoimi wątpliwościami względem postaw tej czy innej osoby, o której będę tutaj między innymi rozmawiał. Więc ja nie jestem w stanie powiedzieć w 100%, co jest faktycznie prawdziwe, co zostało w jakiś sposób zmienione, czy coś zostało źle zinterpretowane. W tym momencie nie chcę bawić się w ocenę z mojej perspektywy, a po prostu dzielę się historią samą w sobie i opiniami o niej, które można odnaleźć wśród innych badaczy. Na sam koniec natomiast jeszcze chciałbym zrobić małe podsumowanie na bazie innych źródeł wiedzy, które odnoszą się do tego przypadku, do tej historii, którą znamy jako Valiant Thor, Obcy w Pentagonie. Zapraszam. Jesienią 1957 roku Związek Radziecki wystrzelił Sputnika 1 i 2. Pierwsze sztuczne satelity, które weszły na orbitę. Dla Stanów Zjednoczonych był to szok. Amerykańskie społeczeństwo zaczęło się obawiać, że Rosjanie mogą zaatakować z przestrzeni kosmicznej. Armia USA była zawstydzona technologiczną przewagą Rosji. Prezydent Eisenhower zażądał działań. 31 stycznia 1958 roku Stany Zjednoczone podjęły próbę wystrzelenia satelity Vanguard. Próba jednak się nie powiodła. Rakieta eksplodowała zaraz po starcie. Wyścig kosmiczny nie szedł Amerykanom najlepiej. Eisenhower poprosił Kongres o stworzenie agencji kierującej działaniami USA w przestrzeni kosmicznej. I tak w lipcu tego samego roku powstało NASA. Chociaż przez następne kilka lat Rosjanie przodowali w osiągnięciach kosmicznych, Stany Zjednoczone szybko nadganiały zaległości, aż w końcu przegoniły ZSRR. Nie byłoby to jednak możliwe bez NASA i pewnego tajemniczego skoku technologicznego, jaki ta agencja zapewniła. NASA pomogło stworzyć rzepy, materace z pianki, ogniwa słoneczne i wiele innych patentów. Ogólnie NASA ma ponad 2600 różnego rodzaju patentów i ponad 2000 produktów konsumenckich bazujących na jej technologiach, które zarezerwowane wcześniej do spraw kosmicznych ostatecznie przedostały się do użytku publicznego. Ten gwałtowny rozwój może wydawać się podejrzany. Ktoś bardziej dociekliwy mógłby nawet powiedzieć, że ten postęp jest zbyt szybki, jakoby na normalny rozwój. A historia Valiant Thora może dać tutaj odpowiedź.
Cofnijmy się na chwilę do 16 marca 1957 roku. O 8 rano w Aleksandrii w stanie Virginia wylądował statek kosmiczny o długości około 90 metrów. Na miejsce przybyło dwóch lokalnych policjantów. Drzwi statku powoli się otworzyły. Funkcjonariusze wyciągnęli broń, nie wiedząc, czego się spodziewać. Ku ich zaskoczeniu ze statku wyszedł całkiem normalnie wyglądający mężczyzna. Uśmiechnął się do osłupiałych policjantów i pomachał na powitanie. Zanim którykolwiek z nich zdążył coś powiedzieć, nieznajomy oznajmił płynnym angielskim: Muszę się zobaczyć z prezydentem. 16 marca 1957 roku Harley Andrew Byrd, siostrzeniec słynnego admirała Richarda Byrda, znajdował się w swoim biurze w Pentagonie. Pracował jako wysoki rangą urzędnik w ramach projektu Blue Book, ściśle tajnego programu wojskowego badającego UFO w latach 1952-1969. Około 8:30 otrzymał telefon z policji w Aleksandrii. Funkcjonariusze byli już w drodze do Pentagonu z tajemniczym gościem. Kilka minut później przed Pentagonem zatrzymał się radiowóz. Na miejscu byli sekretarz obrony Charles Wilson i sześciu członków jego personelu. Z samochodu wysiadł wysoki, spokojny mężczyzna o brązowych włosach. Wyglądał zupełnie normalnie, z wyjątkiem tego, że nosił dziwny kombinezon. Nieznajomy został poprowadzony do windy, która zjechała do piwnic Pentagonu. Stamtąd podziemny pociąg przewiózł grupę do Białego Domu, prosto do gabinetu owalnego, gdzie czekał prezydent Eisenhower. Jak się nazywasz? Zapytał prezydent. Valiant, odparł. Albo Val. Skąd pochodzisz, Val? Z planety, którą wasza Biblia nazywa gwiazdą poranną i wieczorną. Wenus? Odparł prezydent. Tak, proszę pana. Eisenhower zażądał dowodów. Val zaproponował, że pokaże prezydentowi swój statek, ale prezydent chciał najpierw porozmawiać. Val powiedział, że Ziemia była cicho obserwowana od bardzo dawna, ale po wynalezieniu bomby atomowej jego ludzie postanowili interweniować. Został wysłany przez Wysoką Radę Federacji Galaktycznej, organizację, która zrzeszała wiele różnych planet i inteligentnych gatunków pozaziemskich ras.
Rada chciała pomóc w rozwiązaniu problemów Ziemi. Prezydent poprosił Wala, by został w Pentagonie jako gość. Wal się zgodził. Eisenhower zaprosił go też na prywatne spotkanie u Howarda Mengera w stanie New Jersey. To było kameralne spotkanie naukowców i badaczy UFO, którzy doradzali prezydentowi. Na to spotkanie Wal zabrał również swoją załogę. I tam stało się coś wyjątkowego. Fotograf sił powietrznych August Roberts zrobił im wszystkim zdjęcia. Ponieważ Wal i jego załoga wyglądali jak ludzie i nosili już ziemskie ubrania, wojsko zabrało ich kombinezony do badań. Nazywali je cudownym ubraniem. Kombinezon ważył tylko 170 gramów razem z butami. Wydawał się też niezniszczalny. Strzelano do niego, polewano kwasem, próbowano przebić laserem i diamentowym wiertłem. Bez skutku. Na spotkaniu Wal opowiedział o tym, jak jego ludzie mogą rozwiązać problem głodu, chorób i wojen. Ale mieli jeden warunek. Wszystkie kraje z bronią nuklearną muszą się rozbroić. Eisenhower odpowiedział uprzejmie, że ludzkość nie jest jeszcze gotowa na tak drastyczne zmiany. Wal zdał sobie sprawę, że nie zrealizuje swojej misji sam. Potrzebował ziemskiego sojusznika. I tym człowiekiem miał stać się dr Frank Stranges, teolog, badacz UFO, autor książek, kaznodzieja, doktor psychologii, filozofii i kryminologii. I to Stranges stał się jednym z najbliższych kontaktów Valianta Thora. I to Stranges napisał o nim książkę Stranger at the Pentagon, Obcy w Pentagonie. Gdy Frank przybył do Pentagonu po raz pierwszy, został zaprowadzony do kwater Wala. Drzwi się otworzyły, a Wal wyciągnął do niego rękę, uśmiechnął się ciepło i powiedział: „Witaj, Franku”. Wal zdawał się o nim wiedzieć niemalże wszystko. Rozmawiali przez chwilę i Wal powiedział, że potrzebuje pomocy Franka. Frank chciał wiedzieć, dlaczego właśnie on dostąpił tego zaszczytu. I wedle jego własnej relacji Wal miał mu wtedy odpowiedzieć, że Frank miał otwarty umysł, nieustannie rozmawiał z ludźmi i był również głosicielem Ewangelii Jezusa Chrystusa. Cóż, trzeba tu wyraźnie podkreślić, że Frank Stranges był chrześcijańskim ewangelistą. Głosił, że Jezus i anioły to tak naprawdę istoty pozaziemskie, a w Biblii znajdują się odniesienia do UFO.
Historia o Valiant Thorze pochodzi właśnie od Franka. I niektórzy twierdzą, że cała ta opowieść jest po prostu zinterpretowana z jego własnego, subiektywnego punktu widzenia, który ubarwił opowieść o swoje chrześcijańskie przekonania, by nadać im wyższą wagę. Chociaż to spotkanie było krótkie, Val ujawnił wiele informacji. Potwierdził, że istnieje inteligentne życie na innych planetach i że wszechświat jest bogatszy w życie, niż moglibyśmy to podejrzewać. W ciągu następnych kilku lat Valiant Thor współpracował z rządem Stanów Zjednoczonych i zgodził się udostępnić część swojej technologii NASA. Tak oficjalnie rozpoczęła się jego misja. W tym czasie współpraca Vala z prezydentem Eisenhowerem nie układała się zbyt dobrze. Kilka razy Val przekonywał prezydenta, aby ten zwołał spotkanie Organizacji Narodów Zjednoczonych w celu rozpoczęcia procesu dołączenia Ziemi do społeczeństwa międzygalaktycznego. Ale za każdym razem, gdy wszystko zaczynało się układać, CIA lub Departament Obrony ingerowali, aby to wszystko zniweczyć. Obawiali się, że jeśli przesłanie Vala się rozpowszechni, zbyt wielu ludzi za nim pójdzie, a to byłoby zagrożeniem dla przewagi militarnej Ameryki. Z tego powodu blokowano działania prezydenta. Prezydent faktycznie dał nam wskazówkę, że coś takiego się dzieje w swoim pożegnalnym przemówieniu w 1961 roku. Mimo że relacje Franka z Valiant Thorem wpłynęły na życie Franka pozytywnie, to jednak przysporzyły mu też wielu problemów. Po wygłoszeniu wykładu w Niemczech jego jedzenie zostało zatrute i niemal zginął. Val pojawił się wtedy z antidotum i ostrzegł Franka, żeby ten naprawdę na siebie uważał. Kilka lat później Frank był w drodze na spotkanie z Valem, gdy został wepchnięty do samochodu. Wywieziono go na pustynię i niemal pobito na śmierć. Podczas swojej podróży poślubnej Frank i jego żona zostali zepchnięci z drogi przez tajemniczy czarny samochód. Frank miał złamany kark i biodra, prawie umarł w szpitalu. Jednak najważniejsze wydarzenie w życiu Franka miało miejsce w czerwcu 1968 roku. Val powiedział Frankowi, by ten poleciał do San Diego. Było tam coś, co musiał zobaczyć.
Val odebrał Franka z lotniska i pojechali na południe, przekraczając granicę z Meksykiem, aż dotarli do małego miasteczka o nazwie San Felipe. Zaparkowali samochód za restauracją i zeszli skalistą ścieżką na plażę. I wtedy Frank to zobaczył. Srebrny talerz o długości około 91 metrów i wysokości około 6,5 metra, unoszący się tuż nad powierzchnią wody. Val spojrzał na Franka, wskazał na statek i zapytał: Chcesz zobaczyć? Wnętrze było ogromne. Nie wyglądało jak coś technologicznego, raczej jak kurort. Była tam biblioteka, siłownia, jadalnia. Po zwiedzeniu Frank został zaprowadzony do swojego pokoju. Powiedział, że podłoga przypominała tam grubą chmurę. Z każdym krokiem powierzchnia dopasowywała się do kształtu jego stopy. Nie było żadnych kątów prostych ani rogów. Wszystko wydawało się organiczne i spokojne. Frank się rozgościł i miał jedną z najbardziej relaksujących nocy w swoim życiu. Rano wrócił z powrotem na lotnisko w San Diego. W miarę upływu lat Frank opowiadał o swoich doświadczeniach na wielu wykładach, próbując szerzyć przesłanie Valiant Thora. W 1967 roku opublikował książkę Obcy w Pentagonie, która dokumentowała cały czas spędzony z Valem. W książce znajdują się zdjęcia Vala, latających spodków i inne. Frank szczegółowo opisuje też technologie, którymi dysponował ten pojazd. Typy napędu, technologia antygrawitacyjna, nawet zawarł schemat statku kosmicznego. Frank obecnie już nie żyje, zaś statek Valiant Thora o nazwie Victor One ponoć nadal stoi tam, gdzie stał. Tyle, że jest teraz niewidzialny. Można jednak go zlokalizować, obserwując owady, które zatrzymują się na jego powierzchni. Statek odwiedziło ponad 2000 pracowników rządowych, w tym wielu naukowców. Książka kończy się przesłaniem od Valiant Thora. W wielkim skrócie. Powinniśmy być dla siebie życzliwi, otwarci na innych i spędzać więcej czasu na pomaganiu sobie wzajemnie, traktując ludzi tak, jak sami byśmy chcieli być traktowani.
Valiant Thor miał opuścić Ziemię nie później niż 16 marca 1960 roku. Jest tutaj tylko pewna sprzeczność dat, bo jak informowałem wcześniej, moment, w którym dr Frank Stranges odwiedził statek, wedle jego słów było to w 1968. Zatem nie jest pewne, czy Frank pomylił daty, czy może Valiant powrócił na Ziemię. Tak czy inaczej, przez cały ten czas trwały głębokie rozmowy na temat propozycji, którą złożył Valiant Thor. Dr Frank Stranges zapewnia, że ówcześni naukowcy byli niemal onieśmieleni wiedzą Valiant Thora, ale jednocześnie zaznaczali, że Ziemia rządzi się swoimi ziemskimi prawami. Wciąż powtarzano mu, że jego idee stanowią zagrożenie dla struktury politycznej i gospodarczej. Niektórzy przywódcy religijni bali się również, że stracą władzę nad ludźmi. Ostatnie spotkanie Valiant Thora z prezydentem nie przyniosło trwałych rezultatów. Historię, którą właśnie opowiedziałem, można uznać za fantazję doktora Franka Strangesa, gdyby nie fakt, że wielu wiarygodnych ludzi ją potwierdza. Bratanek admirała Richarda Byrda, Harley Byrd, udzielił kilku wywiadów na ten temat, twierdząc, że jakkolwiek brzmiałaby ta historia, to Valiant Thor jest postacią prawdziwą. Wielokrotnie na ten temat wypowiadała się też Laura Eisenhower, potwierdzając wydarzenia. Jednak cała sprawa nie jest wolna od wątpliwości i kontrowersji. Same te postacie, które teraz wymieniłem, czyli Byrd i Laura Eisenhower, dla jednych, jak powiedziałem wcześniej, są kimś, kto uwiarygadnia historię, ale dla innych ludzi ci sami stanowią raczej coś, co ją podważa, gdyż podważana jest również ich wiarygodność. Zacznijmy od Harleya Andrew Byrda, człowieka pracującego przy projekcie Blue Book w Pentagonie. Twierdzi, że jest siostrzeńcem admirała Byrda. Admirał miał 4 siostrzeńców, ale żaden nie nazywał się Harley Andrew. Ale jeśli Harley naprawdę był w Pentagonie w 1957 roku, oznaczałoby to, że miał dostęp do ściśle tajnych informacji jeszcze jako nastolatek. Co zaś się tyczy Laury Eisenhower, prawnuczki samego prezydenta, to jest ona również owiana pewnymi wątpliwościami, gdyż jest uważana za osobę, która czasami odlatuje zbyt daleko w swoich twierdzeniach. Sama Laura tytułuje się w różny sposób, jako astrolog intuicyjny, globalny alchemik, kosmiczny mitolog, strażniczka organicznej linii wzniesienia i otwieraczka naturalnych gwiezdnych wrót. Opowiada też, że została zrekrutowana do misji na Marsie. Ocenę tutaj zostawiam indywidualnie każdemu. Co zaś się tyczy doktora Franka Strangesa, no to Frank utrzymuje, że ma 3 doktoraty z 2 uczelni. Tyle, że jedna z tych uczelni w ogóle nie istnieje, a druga nie oferuje doktoratów. Mówił też, że był zastępcą dyrektora Kalifornijskiego Stowarzyszenia Szeryfów Stanowych, ale coś takiego nie istnieje. Do tego cała jego narracja jest okraszona chrześcijaństwem. I jak już mówiliśmy, Frank był kaznodzieją chrześcijańskim, ewangelistą, więc nie dziwota, że historia może przenikać się z jego przekonaniami. Mówi się, że Frank podróżował po całych Stanach, wygłaszając wykłady o UFO i ich powiązaniach z biblijnym Bogiem. Obcy w Pentagonie to, zdaniem niektórych, miała być książka, której celem było szerzenie słowa Chrystusa. Jeśli historia nie jest prawdziwa, to była i tak genialnym sposobem, by przyciągnąć niewierzących do chrześcijaństwa poprzez dodanie tam wątków kosmitów. Książka Obcy w Pentagonie wciąż cieszy się popularnością, ale jest dość trudno dostępna, przynajmniej w Polsce. Powstał również film krótkometrażowy na podstawie tej książki. Został on nakręcony w 2014 roku. Ciekawa historia, tego na pewno nie można jej odmówić. Natomiast, tak jak obiecałem na początku, chciałbym jeszcze dodać kilka zdań na temat tego przypadku z perspektywy innych przypadków, które się do niego odnoszą. Mam tutaj na myśli, że przypadek Taygetan, któremu poświęcam dużo czasu, również w pewnym stopniu odnosi się do tej historii. I Taygetanie, czyli rasa z Plejad systemu gwiazdy Taygeta, mówią wprost, że Valiant Thor to nikt inny jak mężczyzna od nich, z Taygety, czyli z Plejad, imieniem Torel. On nie był z Wenus, był od nich.
Tyle tylko, że przedstawił się takim imieniem Valiant Thor i przedstawił się, że jest z Wenus, ponieważ, jak się domyślam, dużo łatwiej było przekonać ludzi wówczas, że jest się pozaziemskim człowiekiem, ale z planety, która jest nam znana, która jest stosunkowo blisko, niż że jest się z jakichś tajemniczych Plejad, które są jednak od nas bardzo, ale to bardzo oddalone. Przypomnijmy, że w tamtych latach, kiedy ten Torel, Valiant Thor, pojawił się na Ziemi, Plejadianie jako tacy to nie był głośny temat. Nie było jeszcze wtedy chociażby Barbary Marciniak i jej channelingów z Plejadianami. Nie było Billy'ego Meiera i całej tej historii ze zdjęciami i spotkaniami. Zatem Plejadianie nie byli tacy rozpoznawalni. I przedstawienie się, że jest się z Wenus, uważam, że faktycznie strategicznie ma tutaj dużo więcej sensu. Prawdziwą misją Torela zapewne było po prostu infiltrowanie rządu, Pentagonu, tych tutaj ziemskich spraw, zbieranie informacji, ponieważ to się zdarzało już wcześniej. Czy to na przykład w okresie, kiedy działało stowarzyszenie Vril. Ono również było infiltrowane przez tą samą rasę, czyli Taygetan z Plejad. Między innymi Maria Orsic była jedną z nich. Zatem to jest ta inna perspektywa spoglądania na przypadek Valiant Thor. Perspektywa, która potwierdza go, ale jednocześnie powoduje też więcej pytań. Tyle. Tyle myślę, że na ten moment. Powiem to, co już tak mówiłem kilka razy. Przypadek w moim mniemaniu jest prawdziwy, coś takiego się wydarzyło, natomiast niewątpliwie zostało to potem niesamowicie przemanipulowane, aby służyło innym celom. Na przykład ugruntowaniu tak zwanych chrześcijańskich wartości, bo oczywiście każdy przypadek ufologiczny uważam, że traci, jeżeli miesza się go z religią. To jest już taki podstawowy sygnał, że no coś jest nie tak, coś z tym przypadkiem jest nie tak. I myślę, że tutaj właśnie mieszając prawdziwy kontakt z tymi konotacjami religijnymi, po prostu chciano go zepchnąć pod dywan i zdyskredytować. No i w sumie tak też się poniekąd stało, ponieważ wielu ludzi nie traktuje tego przypadku Valiant Thor jako coś poważnego. I gdyby nie zapewnienie ze strony Taygetan, bardzo możliwe, że sam również byłbym dużo bardziej sceptyczny. Dzięki za wysłuchanie, tyle w tym materiale i do następnego. Cześć!